Dzisiaj kolejna niespodzianka od lwóweckiej prawicy. Przyprowadziłem tu eksperta od polityki lwóweckiej, czyli Mateusza Kuryłę. Postanowiliśmy nagrać taki piętnastominutowy film, dlatego postaramy się owinąć jak najszybciej, w którym jak najkrócej opiszemy Wam to, jaki jest podział polityczny w Polsce. Specjalnie zaprosiłem Mateusza, żeby nie było tak, że są tutaj tylko moje poglądy. Mateusz ma poglądy zupełnie prawie takie same jak moje, ale myślę, że postaramy się to zrobić maksymalnie obiektywnie, żeby nasze poglądy po tym filmie nie były do końca Wam znane. Przede wszystkim trzeba zacząć od podziału na osie, o którym opowie Mateusz.
Więc w opinii publicznej funkcjonują takie e, nazwy jak prawica i lewica, aczkolwiek e, zauważono, że jest to zbyt archaiczny podział, ponieważ e, ciężko było to rozróżnić tylko tymi dwoma pojęciami, więc e, przedstawimy Wam podział dwuosiowy, w którym jedna oś pozioma odpowiada za e, poglądy gospodarcze i po lewej stronie mamy socjalizm, a po prawej stronie mamy wolny rynek. A druga oś pokazuje, na dole mamy e, liberalizm pod względem światopoglądowym, a na górze mamy konserwatyzm światopoglądowy.
No, prawica, centrum, lewica. Dużo osób nazywa się prawicowcem, a nawet nie wie do końca, co to znaczy i odwrotnie. Tak samo robi pewnie lewica i dlatego chcielibyśmy Wam pokrótce wytłumaczyć. Zaczniemy od osi, która jest chyba prostsza do opisania, czyli o osi poziomej. Tak jak już Mateusz mówił, tutaj mamy prawicę gospodarczą, tutaj mamy lewicę gospodarczą, czyli wolny rynek, który jest po stronie prawej, na grafice, która jest teraz przedstawiona. I każda z partii powinna przynajmniej określić się, jaka jest gospodarczo, czy jest bardziej lewicowa, czy bardziej prawicowa. Ale co to właściwie znaczy?
No, w skrócie można powiedzieć, że jeżeli partia jest za e, przymusową redystrybucją e, pieniędzy od podatników, to znaczy, że jest partią lewicową, a jeżeli partia uważa, że każdy, który zarobił sobie pieniądze, to są jego pieniądze i nic nikomu do tego, to e, można powiedzieć, że jest skrajnie e, prawicową partią.
Czyli jeśli ktoś jest prawicowy, może mówić, że jest wolnorynkowy gospodarczo. Wolność, rynek, liberalizm gospodarczy, czyli jeśli ktoś popiera socjalizm, jest przeciwnikiem wolnego rynku. Jeśli popiera rozdawnictwo, redystrybucję dóbr, czyli zabieranie jednym, żeby dać drugim. Teraz takim sztandarowym pro- projektem jest projekt pięćset plus, więc jeśli ktoś go popiera lub chciałby go rozwijać, to można powiedzieć, że jest lewicowy gospodarczo. Oczywiście to nie jest tylko jeden aspekt. Takich podpunktów jest więcej, czyli na przykład, czy popiera publiczną służbę zdrowia, czy jest za obowiązkiem płacenia składek ubezpieczeniowych Z U S.
Kolejnym socjalem są zasiłki dla bezrobotnych. Jeśli ktoś uważa, że powinny być lub powinny być większe, to już jest lewicowy. Im większy zasiłek, tym ta osoba jest bardziej lewicowa. Podobnie jest z podatkami. Jeśli ktoś uważa, że podatki powinny być bardzo wysokie i powinna, powinna jak największa część czyjejś pracy trafiać do państwa, które rozda później najuboższym, czy najbardziej potrzebującym, czy równo wszystkim, to wtedy jest również lewicowy gospodarczo. Im, im większa ingerencja w rynek, tym bardziej możecie nazwać się osobami bardziej lewicowymi gospodarczo, skrajnie lewicowymi. Ogólnie lewicowe poglądy gospodarcze oznaczają to, że chcielibyście bardzo dużo troski państwa o obywatela, czyli o, jesteście w stanie oddać swoją wolność, swoją wolność podatkową, gospodarczą, kosztem tego, żeby państwo się wami zaopiekowało, czy tymi niekoniecznie wami, być może wy jesteście bardzo bogatymi ludźmi i was stać na to, żeby zapłacić osiemdziesiąt procent podatku, ale na przykład tymi osobami, których nie stać na, na dostatnie życie, więc wy jesteście w stanie się podzielić swoimi dobrami, na które zapracowaliście. Czyli jeśli chcielibyście na przykład, żeby każdy mógł ubezpieczać się na taką kwotę, jaką chce w prywatnych placówkach, zamiast płacić na, na przykład składek na N F Z, to znowu jesteście prawicowi, nawet można powiedzieć, że skrajnie prawicowi gospodarczo. Czyli w skrócie, im większa ingerencja w rynek, tym jesteście bardziej lewicowi. Im większa wolność, im większa odpowiedzialność obywatela za siebie, jeśli chodzi o jego finanse, jego kapitał, tym jesteście większymi zwolennikami kapitalizmu, czyli większymi prawicowcami, jeśli chodzi o gospodarkę. A później przejdziemy do drugiej osi, na której również jest, y, można nazywać się również lewicowym i prawicowym światopoglądowo. Jakie są partie w Polsce lewicowe? Bardzo proszę, Mateusz.
Obecnie partią najbardziej lewicową pod względem gospodarczym jest Prawo i Sprawiedliwość ze swoimi wszystkimi programami socjalnymi, takimi jak sztandarowy pięćset plus, teraz na każde dziecko, trzynaste emerytury i tak dalej.
Muszę tutaj być trochę adwokatem diabła, bo jeśli chodzi o socjale, to na pewno inne komitety wraz z Prawem i Sprawiedliwością ścigają się o to, żeby, żeby rozdawać więcej pieniędzy, czy może żeby pomagać ubogim, żeby to trochę ładniej zabrzmiało, żeby wspierać rodziny.
No na pewno, tak jak już niektórzy zauważyli, tak naprawdę to ta piątka Kaczyńskiego bodajże, którą wprowadził, to są pomysły bodajże Grzegorza Schetyny sprzed paru lat. I tak samo teraz cała Koalicja Obywatelska no, również popiera te programy, ponieważ większość społeczeństwa je popiera, więc nie mogą jakby od tego odejść. Wbrew pozorom trochę bardziej na prawo od nich jest S L D, chociaż tam są jakby, znaczy lewica.
Powiedziałbym może nie bardziej na prawo, tylko mniej na lewo.
No, mniej na lewo, mniej na lewo jest lewica.
<laughs>
Znaczy właśnie S L D jest może trochę bardziej na prawo, ale tam u nich jest jeszcze partia Razem, która jest wręcz partią komunistyczną prawie, że.
Na, na pewno skrajnie, skrajnie socjalistyczną co najmniej. Następnie mamy Kukiza z P S L-em, którzy wcześniej byli bardziej centrolewicowi, teraz przynajmniej na plakatach są bardziej centroprawicowi. No i najbardziej wysuniętą partią na prawo jest w tym momencie Konfederacja.
No, partia Konfederacja, która skupia obecnie partię Wolność, Grzegorza Brauna, Środowiska Narodowe i, i te, ta koalicja, która jest akurat skrajnie prawicowa gospodarczo, yy, sprzeciwia się większości programów socjalnych lub mówi o tym, że powinny to być obniżki podatków zamiast yy, na przykład pięćset plus, które jest gotówką, wręczaną niezależnie od tego, czy się pracuje, czy nie. Na przykład oni mówią o tym, że powinno się to yy, lepiej już zwracać w formie, w formie obniżki podatków. Podobnie mówi też obecnie P S L z Kukizem, którzy obecnie idą do wyborów pod nazwą Koalicja Polska, którzy również właśnie dlatego, tak jak Mateusz powiedział, można nazwać ich centroprawicowych gospodarczo, gdyż ich postulaty w obecny, obecnym kształcie, w obecnych wyborach idą bardziej w stronę wolnego rynku, urynkowienia polskiej gospodarki.
Mhm.
I skrajna lewica, czyli, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że to są trzy partie, tak jak też Mateusz powiedział, czyli właśnie Lewica, komitet, w którym jest Wiosna Roberta Biedronia i Partia Razem. Jest to taka koalicja stworzona specjalnie na te wybory, w której skrajna polska lewica zebrała się razem pod sztandarem ogólnie Lewica, a będą startować z list Sojuszu Lewicy Demokratycznej. No i Prawo i Sprawiedliwość jest również, myślę, że tak samo jak Lewica, skrajnie właśnie lewicowe gospodarczo, a pozostaje Platforma Obywatelska, która idzie pod nazwą Koalicja Obywatelska, gdyż dołączyli do nich również Zieloni. Myślę, że oni są trochę mniej chyba, mniej na lewo, trudno określić.
Znaczy, no, trudno powiedzieć. Na, na, tak, na, takich, na takich się kreują, yy, uważają siebie za trochę bardziej na, na prawo, tak bardziej zabiegają może o przedsiębiorców i tak dalej, ale tak naprawdę myślę, że nie cofnęliby yy, żadnych postulatów, które teraz chciałby wprowadzić PiS.
Na pewno są centrolewicowi, są na pewno. Tak, no to jest też ogólny problem <laughs> socjalizmu, ale o tym nie będziemy już, myślę, dzisiaj mówić, bo dzisiaj mam przedstawić po prostu, jakie poglądy mają jakie partie. Czyli jest, jeśli jesteście skrajnie lewicowi gospodarczo, to na pewno odpowiadałaby Wam opcja Lewicy albo Prawa i Sprawiedliwości, trochę mniej to myślę, że to partia Grzegorza Schetyny. I jeśli blisko tam już centrum, to Kukiz z P S L-em, obecnie Koalicja Polska, a jeśli jesteście za jak najmniejszym, jak najmniejszymi socjalami, jak najmniejszą pomocą państwa, to wtedy możecie wybrać Konfederację.
No i za jak najmniejszymi podatkami, tak samo niskim ZUS-em lub w ogóle nieobowiązkowym ZUS-em.
Tak.
Yy,
Czyli mniej dostajecie od państwa, no ale też za to...
brak przymusu płacenia za te wszystkie dodatki.
Tak, ale mniej za wszystko płacicie. No to wtedy jesteście, możecie sami na siebie nazwać albo prawicowymi gospodarczo, albo skrajnie prawicowymi gospodarczo. I wtedy macie do wyboru Konfederację. I tutaj ciekawostką jest też to, że w Prawie i Sprawiedliwości, która również nazywa się koalicją, bo są tam trzy partie, Partia Zbigniewa Ziobry, Gowina oraz oczywiście Prawo i Sprawiedliwość. No to akurat tam jest też jedna partia, która siebie nazywa skrajnie prawicową gospodarczo, czyli partia Jarosława Gowina. Mimo że jest w tej koalicji rządowej obecnej, która wprowadza te programy socjalne, to jakby z natury, jeśli mogę tak powiedzieć, z założenia była partią prawicową gospodarczo, czyli Jarosław Gowin, Partia Porozumienie popierają wolny rynek. A w praktyce wychodzi różnie. Ale oczywiście o tym też nie mówimy.
Tak jest.
I przechodzimy dalej, czyli do osi pionowej. Jeśli już wybraliście, czy jesteście bardziej za wszelkimi programami socjalnymi albo za niskimi podatkami, musicie zastanowić się nad tym, jak wypadacie światopoglądowo. I to jest ten poziom, na którym częściej, a raczej pion na naszej osi, na którym częściej ludzie się kłócą o to, czy są bardziej lewicowi, czy prawicowi. Są to wszystkie kwestie związane na przykład z...
W skrócie to będzie szeroko pojęte L G B T, aborcja, feminizm, imigranci i podejście do kościoła i do innych religii.
Jasne. Do tego możemy dołożyć jeszcze podejście do posiadania broni na przykład. I tutaj też można określić siebie jako prawicowego i lewicowego. I tutaj jest tutaj taki mały konflikt, ponieważ tam był liberalizm i socjalizm, a tutaj znowu mamy liberalizm, który stoi jako, jako przeciwieństwo konserwatyzmu społecznego.
Mhm.
No i na górze mamy konserwatyzm na naszej osi i konserwatyzm społeczny, czyli powiedzmy zaczniemy od tego L G B T, czyli to są ludzie, którzy sprzeciwiają się małżeństwom par homoseksualnych oraz y, adopcji oczywiście dzieci, również, co jest konsekwencją tego, że są przeciwnikami małżeństw homoseksualnych. Jeśli chodzi o aborcję, no jeśli uważacie, że aborcja jest zabijaniem dzieci, no to wtedy jesteście prawicowi. Jeśli uważacie, że aborcja jest czymś, co, o czym powinna decydować tylko kobieta bez decyzji męża, czy bez y, patrzenia na, na ten płód już jako dziecko, no wtedy jesteście lewicowi. A lewica, czyli liberalizm w przypadku świat, świat, światopoglądu, co również gryzie się z tym, o czym mówiliśmy wcześniej, bo wcześniej lewica była nazywana socjalizmem, a prawica liberalizmem gospodarczym, a w światopoglądzie jest trochę inaczej, bo tutaj lewica jest znowu nazywana liberalizmem światopoglądowym, a prawica konserwatyzmem światopoglądowym.
No tak, i przez to wychodzą właśnie takie różne niedopowiedzenia. Tutaj na pewno jeszcze trzeba wspomnieć o związkach partnerskich, ogólnie yy, małżeństwach homoseksualnych, no może, może bardziej o tym.
Tak, czyli jeśli jesteście lewicowi, jesteście za, za małżeństwami homoseksualnymi, za związkami partnerskimi, jesteście zwolennikami, jeśli jesteście skrajnie lewicowi oczywiście, to wtedy jesteście zwolennikami skra- skrajnego dopuszczenia do aborcji, jak się mówi, aborcja na życzenie.
Mhm.
Czyli ym, do, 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 do chyba do ostatniego dnia, no już trudno mi powiedzieć, jak mówią y, skrajni lewicowcy.
Do piętnastego roku życia.
<laughs> Do piętnastego roku życia. Yy, także tyle, jeśli chodzi o aborcję.
No, feminizm, ruchy feministyczne, na kogo głosują?
No tak, no oczywiście feministki, czyli wszyscy ci, którzy uważają, że kobiety są dyskryminowane w Polsce, głosują na liberalizm społeczny, a ci, którzy powiedzmy ich nie popierają, między innymi kobiety, które się nie utożsamiają z tym ruchem, głosują na konserwatyzm w tym wypadku.
Tak, to...
Zwolennicy Kościoła katolickiego również głosują na konserwatystów, czy również innych wyznań.
Tak. Czyli generalnie jakby konserwatyzm jest łączony z wartościami chrześcijańskimi i przez to gdzieś ten kościół jest związany z partiami, które są, które reprezentują konserwatyzm społeczny, światopoglądowy inaczej. Czyli to też rozdział znowu, rozdział Kościoła od państwa, taki skrajny, czyli na opodatkowanie Kościoła, wycofanie religii ze szkół, to znowu jest pogląd skrajnie lewicowy, a popieranie, popieranie ingerencji Kościoła w państwo to już jest pogląd skrajnie prawicowy.
Mhm. Model rodziny, czyli kobieta i mężczyzna.
<laughs> Wspieranie, wspieranie tak, polityki prorodzinnej to, to na pewno myślę, że to jest coś, czym, czym bardziej szczycą się konserwatyści niż liberałowie światopoglądowi.
<laughs> Mhm.
No i coś jeszcze, o czym na pewno warto by powiedzieć. Imigranci, o tym nie mówiliśmy.
No tak, no imigranci, czyli na pewno konserwatyści są przeciwni przyjmowaniu tutaj im-, imigrantów, jakby to nazwać.
No, konserwatyści raczej są za tym, za bezpiecznymi granicami, czyli za, za tym, żeby nie wpuszczać wszystkich do naszego państwa, a, a lewica z racji takiego, wydaje mi się, że to wynika z tego, że chcą pomagać wszystkim, są za wpuszczaniem, byli, teraz już ten problem trochę ucichł, ale byli za, za wpuszczaniem wszystkich osób do naszego państwa i opiekowaniu się nim przez państwo. No a prawica bardziej, czyli konserwatyści byli bardziej za tym, żeby to tym zajmowały się kościoły czy jakieś stowarzyszenia.
Mhm.
To chyba tyle. I też musicie tutaj się zastanowić nad tym, czy jesteście bardziej prawicowi, czy lewicowi. Czyli jeszcze raz podsumowanie. Prawica konserwatywna, czyli wartości chrześcijańskie, ograniczenie aborcji albo może pozostanie przy tym obecnym kompromisie. To trudno powiedzieć, może to bardziej centrowe byłoby pozostanie przy tym kompromisie.
Mhm. No to myślę, że to zależy.
W przypadku tutaj partii centrowych myślę, że zaraz przejdziemy do wymienienia, jakie to są partie, jeśli już zdecydowaliście się, które rzeczy popieracie, to są to bardziej partie, które w jednych kwestiach są za, za jedną rzeczą, w drugiej za drugą, czyli tak jakby mogą się te poglądy mieszać, konserwatywno-liberalne.
Nie, nie są skrajni w, raczej w żadnym, w żadnym wypadku.
Tak jest. No i co, jeszcze warto by powiedzieć o posiadaniu broni. Myślę o, o, o rozszerzeniu posiadania um, prawa do broni, <laughs> o rozszerzeniu.
Prawo do posiadania broni.
Tak, dziękuję. Myślę, że są bardziej konserwatyści znowu niż liberałowie światopoglądowi, czyli za, są za zwiększeniem sił wojska, a lewica jest za tym, żeby demobilizo- och, demilitaryzować państwo.
No tak, pacyf-, pacyfiści.
Musicie też brać pod uwagę, że my staramy się to wszystko bardzo szybko skumulować w jednym momencie. Myślę, że na pewno znaleźlibyście mnóstwo osób lewicowych, które mają jakieś poglądy częściowo prawicowe i odwrotnie, tylko my to musimy bardzo uprościć, żeby komuś się to chciało w ogóle oglądać, żeby to było szybko przed wyborami.
No. No wiadomo też, że w Polsce też to wygląda inaczej. Nie mamy pewne tematy praktycznie w ogóle na przykład nie są poruszane, które może są istotne, nie wiem, dajmy na to w Stanach Zjednoczonych, na przykład o broni tam się na pewno dużo więcej mówi yy, niż u nas i no, troszeczkę to inaczej wygląda.
Tak.
To mówimy o jakichś takich ogółach, a, ale może nawet nie wszystkie partie w ogóle ma, mają cokolwiek na ten temat do powiedzenia.
No tak, nie ma, mogą nie mieć wspólnego programu czy, czy wspólnego zdania, tak? Bo o to ci pewnie chodziło.
No, no, no tak.
Tak, no więc tak, wymieniamy partie, jakie są. No więc tak, na pewno zaczniemy od skrajnej prawicy, czyli skrajnego konserwatyzmu. To na pewno Prawo i Sprawiedliwość jest, jeśli chodzi o światopogląd, skrajnie prawicowy.
Mhm. No i stąd się właśnie mówi, że Prawo i Sprawiedliwość to jest prawica.
I tak, dlatego się mówi zawsze tak, jako prawicy i też trzeba dodać, że ich koalicja, koalicjanci, czyli partia Zbigniewa Ziobry oraz Jarosława Gowina również jest, no, co najmniej centroprawicowa, a myślę, że nawet skrajnie prawicowa, można powiedzieć, czyli skrajnie konserwatywna, jeśli chodzi o światopogląd.
No tutaj na... No myślę, że raczej tak. Mhm.
Troszkę mniej, gdzieś tam bliżej centrum jest Konfederacja, jako ta partia y, centroprawicowa, to chyba też za, za dużo o nich powiedzieć.
Znaczy tutaj po prostu są tam jakby e, różni ludzie, jest to jakby to nie jest jedna partia, tak? Tylko to jest, no właśnie to jest konfederacja różnych partii, więc po prostu na pewno są tam część ludzi, którzy są naprawdę mocno prawicowi, może nawet bardziej niż PiS, na pewno.
Tak, to jest partia złożona z innych partii. Tak.
Niektórzy, no ale niektórzy są bardziej liberalni w tym, w tej kwestii.
Gdzieś tam bli- bliżej centrum, myślę. No także...
Bliżej centrum, a może nawet niektórzy y, trochę poniżej centrum.
Och, to myślę, że na, na pewno nie środowiska Grzegorza Brauna, które na przykład są właśnie bardzo prokatolickie.
<laughs> No nie, nie. Mhm.
Yy, Także to, to jest gdzieś, yy, trudno ich określić tak jednoznacznie, tak jak właśnie myślę Mateusz powiedział, od centrum do skrajnej prawicy, tam są różni ludzie, yy, którzy są właśnie, jedni są bardziej konserwatywni od Prawa i Sprawiedliwości, drudzy mniej, ale gdzieś tam bardziej po, na pewno po prawej stronie.
Mhm. Na pewno. Mhm.
Yy, no i zostaje yy, na przykład tutaj bliżej centrum, o tutaj ciężko ich określić, P S L Kukiz.
P S, P S L. No.
To taka chyba typowo centrowa partia, no trudno powiedzieć. Oni teraz bardzo starali się wyjść z koalicji, która obywatelskiej, po to, żeby pokazać się jako ta partia sprzeciwiająca się lewicowym wartościom.
Mhm. No ale tutaj myślę, że no to centrum to chyba, chyba najlepiej to tak, tak to określić, no.
Z centrum też blisko centrum. Tak, blisko centrum, no wiadomo, to jest gdzieś tam ta reprezentująca ludność wsi partia, więc pewnie gdzieś tam na pewno jest mnóstwo konserwatystów wśród nich.
Mhm. Na pewno. Mhm.
No ale też z racji bycia w tej koalicji obywatelskiej w wyborach um, europejskich, myślę, że
Pewnie dopuszczają tam jakieś ustępstwa w pewnych kwestiach.
tak, tak, jakieś ukłony w stronę lewicy pewnie są.
Mhm.
No idziemy na lewo, czyli tutaj też blisko centrum, ale już znowu troszeczkę po drugiej stronie jest koalicja, o, nie, jak to się teraz nazywa koalicja?
Koalicja po, POKO, tak? Nie, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska?
Koalicja Obywatel...
Nie, chyba po prostu Koalicja Obywatelska, tak?
Koalicja Obywatelska. Tak, wcześniej to się nazywało Koalicja Europejska.
A tak, no do, do, tak, do wybory chyba była europejska, teraz już obywatelska.
Europejska? Tak, pomyliłem się. Oczywiście teraz jest, teraz jest Koalicja Obywatelska, na wyborach do parlamentu była Koalicja Europejska, ale to są, jest oczywiście ten główny trzon, czyli Platforma Obywatelska plus Zieloni.
A tak, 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 na plakatach jest tak na pewno, no. Mhm. Tylko teraz nie idą y, z Biedroni, tak?
Tak, wiosna Roberta Biedronia odłączyła się, ale zaraz o tym powiemy. Także blisko centrolewicy, gdzieś tam Grzegorz Schetyna i, i Platforma Obywatelska. Tutaj też ta partia gdzieś tam wychodziła z korzeni konserwatywnych, ale gdzieś tam na przestrzeni lat poszli bardziej w lewo.
No teraz, teraz myślę, że teraz myślę, że tak. No.
Więc to jest taka partia bardziej centrolewicowa. Też myślę, że oni też mają duży problem z, dlatego z określeniem swoich poglądów jednoznacznie, gdyż jest tam pełno ludzi, którzy jeszcze byli na początkach tej Platformy Konserwatywnej, a teraz trwają w niej.
Mhm. No ale myślę, że jednak y, głównie to teraz nurt jest bardziej lewicowy.
Tak, tak, centrolewicowy. No, myślę, że skrajnie lewicowych na pewno bym ich nie nazwał.
No tak, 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 tak. Mhm. Ale jeżeli chodzi właśnie o sprawy jakieś y, L G B T, w cudzysłowie, to, to bardziej są chyba za tym.
Tak, tak, czyli gdzieś tam ta, ta...
Nawet patrząc po prezydentach miast, którzy tam organizują te parady i no.
No tak, Rafał Trzaskowski to, to, to oczywiście popiera.
Mhm.
Czyli gdzieś tam od centrolewicy do lewicy jest też tak bardzo, nawet to też ogromna partia.
No tak.
Też akurat Jarosław Gowin z partii Porozumienie gdzieś tam właśnie był przy tym konserwatywnym skrzydle Platformy. Gdzieś tam minęło dziesięć czy piętnaście lat, nagle, no przesadziłem może, i obecnie już jest w tym, w konserwatywnym.
No wbrew pozorom te partie są dosyć podobne do siebie w jakimś stopniu.
Tak. Tak, bo wiadomo, to są partie największe, więc gdzieś tam częściowo muszą mieć ten wspólny elektorat centrowy.
Mhm. No siłą rzeczy tak, siłą rzeczy muszą gdzieś zabiegać o centrum.
Gdzieś tam muszą się... Tak jest. Więc zostaje skrajna lewica, czyli to aż trzy partie w Polsce są skrajnie lewicowe światopoglądowo, czyli jakie to są trzy partie?
No lewica, tak? Czy masz na myśli?
Znaczy, no to tak, no mówię Komitet Lewica, ale jakie w niej partie?
Tak. Aha, no czyli S L D, Razem i Wiosna Roberta Biedronia.
Tak jest, czyli to są takie partie, które światopoglądowo nazywają siebie wszystkie, że są na lewo i dlatego myślę, że zawiązały komitet w nazwie Lewica, na której chcielibyście zagłosować, to startują z list Sojuszu Lewicy Demokratycznej, czyli jednej z głównego trzonu tej, tej koalicji, która nazywa się Lewica.
No pewnie też oni bardziej y, są też pro ziel- zieloni, tak? Bardziej, bardziej zieleni.
Znaczy trochę są zieloni oczywiście, o właśnie proekologia, o tym nie mówiliśmy.
No właśnie, czyli, czyli jeżeli chodzi o ekologię, no to lewicowcy bardziej.
Tak, tak, ten liberalizm światopoglądowy idzie też,
No P S, P S L też, no też na pewno, tak, bo oni nie mają jakby nic wspólnego z jakimś
no trudno powiedzieć, jak P S L, no P S L właśnie centrowy z Kukizem, więc to trudno określić ich poglądy, ale centrolewica i lewica na pewno bardziej jest za, za na przykład walczeniem z, z węglem, czy, czy za, tak, i wspieranie jakiejś ekologii, chociaż tak to, to dużo powiedziane ekologii, bardziej lewicowych y, takich organizacji, które też, o, na przykład są prozwierzęce.
odnawialne źródło energii, tak. Greenpeace.
Tu akurat mamy tak, że też y, akurat prezes Prawa i Sprawiedliwości jest znany z tego, że, że chciałby pomagać zwierzętom, także to jest, to, to musicie wiedzieć, te poglądy się gdzieś tam wszystkie spotykają. Myślę, że w każdej partii jest ktoś, kto ma...
No tak. No. Nikt nie jest konkretnie jakoś zaszufladkowany, tak, no każdy ma jakieś W cudzysłowie odchyły, tak.
Tak jest, i swoje poglądy. Więc myślę, że postaraliśmy się to wszystko w miarę obiektywnie przedstawić, dość chaotycznie, bo robimy to szybko, jest mało czasu do wyborów, ale chcieliśmy nagrać coś takiego dla osób, które nas pytały o to, bo po prostu tyle osób pisało do mnie i dzwoniło, a żeby szybko jakoś w skrócie opowiedzieć o tym, jakie są partie, bo chciałby świadomie oddać swój głos. Więc żeby to uprościć, to teraz naszym znajomym będziemy mogli wysyłać ten film.
No, dużo osób, na przykład jest ten taki, ta strona Latarnik Wyborczy. I na przykład uważają się, załóżmy, za wyborców PiSu, a tam po wypełnieniu tej jakby ankiety wychodzi, że są za lewicą, naj-, że naj-, najwięcej ich postulatów popierają.
Tak.
Bo to tak się... No słuchają, słuchamy to, co tam jest w telewizji, najbardziej wiadomo, P O i PiS to, to są dwie główne partie i się z nimi ludzie starają raczej utożsamiać, a może się okazać, że mają całkiem inne poglądy niż, niż oni.
Tak, no warto właśnie sprawdzać programy, ale z racji, że wiadomo, program to już jest dużo roboty, żeby przeczytać, a chociażby znaleźć go, a później przeczytać.
Ewentualnie chociaż jakieś hasła pojedyncze na plakatach.
Tak, dlatego postaraliśmy się to wszystko w miarę streścić. Jeśli ktoś chciałby oddać świadomy głos, to warto, żeby sobie zapisywał te wszystkie rzeczy i notował na każdą z tych rzeczy, jakie ma swoje poglądy i potem mógł wybrać sobie partię, która jest dla niego odpowiednia. Został odcinek, dlatego starałem się też, żebyście te wykresy mieli przed sobą, żebyście mogli wybrać, czy jesteście, jeszcze raz, ostatni raz to powiem, czyli jeśli bylibyście podwójnie skrajni prawicowi, to bylibyście konserwatywni światopoglądowo i liberalni gospodarczo.
Liberalni.
A jeśli bylibyście skrajni lewicowo,
No to bylibyście... Yy... <laughs>
gospodarczo socjalistami, czyli za, za większym rozdawnictwem i za wyższymi podatkami.
No i liberalni pod względem światopoglądowym.
Tak jest. To jest takie podsumowanie wszystkiego. I dzięki wielkie, zapraszamy Was na wybory w niedzielę trzynastego października. Oddajcie swój głos świadomie. Dziękuję Mateuszowi, że mnie odwiedził w moich skromnych progach.
Dziękuję za zaproszenie.
<laughs> Dobra, udostępniajcie te filmy, żeby wysyłajcie znajomym, żeby oni też oddali świadomy głos. Pewnie podejrzewam, że ten odcinek miał trwać piętnaście minut, pewnie trwa czterdzieści.
Tak, także dajcie suba, łapkę w górę <laughs> i dzwoneczek.
Łapkę w górę, tak, dokładnie. O, tu reklama programu, czekajcie, włączę. Patrz, co przygotowałem. A, jest. Dobra, także tyle. Yy, polityki będzie jak najmniej na tym kanale, ale co by, co, wybory idą, to trzeba troszeczkę
No teraz to jest temat na topie, więc...